Dzisiaj będę Wam pokazywał, jak zrobić taką fajną animowaną tapetę, ale na telefonie. No więc zacznę. Na początku trzeba kliknąć sobie sklep Play i zainstalować sobie aplikację Wallpaper Engine. To jest coś takiego i sobie to otwieramy. I mamy taką aplikację. Teraz sobie robimy, wchodzimy sobie do Google'a i wchodzimy sobie jakieś tutaj, nie wiem, jakieś, jak chcemy, jakieś... Bierzemy sobie, wybieramy sobie jakąś tapetę, ja wezmę jakąś, nie wiem, wezmę na przykład taki Real Madryt. O. I teraz sobie klikamy albo pobierz cztery K, albo pobierz w jakości H D. Ja wezmę cztery K może. I nam się to teraz pobiera. Teraz sobie wchodzimy tutaj, Wallpaper Engine i w tutaj dajemy sobie add i dajemy sobie import file. Więc i potem sobie w prawym górnym rogu, gdy już sobie wkleimy to, to sobie dajemy prawy górny róg i mamy Wallpaper have been applied i mamy sobie o taką tapetę. No dobra, dziękuję bardzo za oglądanie, no i do następnego.